Cześć, nazywam się Maciej Sadłowski, jestem współwłaścicielem agencji marketingowej 3mindset i w tym filmie pokażę, w jaki sposób nadać uprawnienia do Google Search Console. Tak więc możemy zaczynać. Ok, w takim wypadku możemy sobie przejść do wyszukiwarki Google, w którym ja już jakby gotowo wpisałem sobie nazwę Google Search Console i pierwszym wynikiem wyszukiwania, który znajdziemy, powinien być właśnie Google Search Console i tutaj możemy śmiało sobie kliknąć i do niego przejść. Ja mam oczywiście już tutaj gotową, włączoną zakładkę, w której kolejnym krokiem będzie oczywiście kliknięcie tego niebieskiego przycisku rozpocznij. I jeżeli jesteśmy zalogowani na swoim koncie gmailowskim, oczywiście tutaj jakby prezentuję to wszystko na koncie testowym, więc jakby na te wyniki, które tutaj się pojawiają, niekoniecznie zwracajcie uwagę. Natomiast no tutaj w jaki sposób teraz nadać dostęp do konta Google Search Console, które wygląda właśnie w ten sposób, jak widzisz na ekranie. No i tutaj jakby dodanie użytkownika jest bardzo proste, ponieważ w lewej kolumnie na dole mamy zakładkę ustawienia, możemy sobie tutaj śmiało przejść i za chwilę otworzy nam się kolejna podstrona. No i tutaj, jak się pewnie domyślasz, sekcja użytkownicy i uprawnienia. Możemy sobie tutaj to rozwinąć. Rzuca nam się oczywiście w oczy ten niebieski przycisk dodaj użytkownika. Wpisujemy adres e-mail osoby, której chcemy ten dostęp nadać. I drugą rzeczą, która tutaj nam pozostaje do wypełnienia, jest sekcja uprawnień, czyli jakiego rodzaju uprawnienia chcemy temu użytkownikowi nadać. Jeżeli ma być to osoba, która będzie musiała skonfigurować sobie Google Search Console, powpinać pewne rzeczy, czy sama też jakby będzie chciała i miała chęć wpiąć kolejnych użytkowników, to tutaj można śmiało zaznaczyć uprawnienia właściciela. Są to uprawnienia najwyższe, jakie można nadać w Search Console. Te pośrednie uprawnienia są to uprawnienia pełne, no i ograniczone, no to jakby, jak sama nazwa wskazuje, są to uprawnienia, no, które nie pozwalają na dokonanie wszystkich czynności w Search Console. Natomiast jakby no tutaj mówię, kwestia tego, w jakim celu chcemy nadać te uprawnienia. Jeżeli mamy je nadać osobie, która no, będzie musiała skonfigurować to konto, uzupełnić i tak dalej, no to tutaj jakby zalecamy konta właściciela lub pełne, no, z tą uwagą, że no, konto właściciela musimy mieć oczywiście pełne zaufanie do osoby, której te uprawnienia nadamy, tak żeby nie było przypadku, w którym stracimy ten dostęp i sami nie będziemy mogli zarządzać tym dostępem i kontem Google Search Console, więc no tutaj kwestia po Waszej stronie tego, kto będzie miał te uprawnienia. No i tutaj w ten sposób możemy sobie je wybrać. Natomiast jak już jestem w panelu Google Search Console, to tak może tylko pokrótce wyjaśnię, co tutaj mniej więcej można zrobić, co można podejrzeć i po co ten panel tak naprawdę jest. Więc Google Search Console jest narzędziem dla osób, które przede wszystkim zajmują się pozycjonowaniem SEO. Jest to dla nich swego rodzaju podpowiedź, w jaki sposób mają prowadzić działania, czy one są oczywiście skuteczne. Mogą sobie choćby podejrzeć liczbę kliknięć z wyników SEO, mogą sprawdzić sobie liczbę stron zaindeksowanych lub niezaindeksowanych w wyszukiwarce Google, co też jest jakby bardzo ważnym czynnikiem pod kątem pozycjonowania organicznego. No tutaj mamy też swego rodzaju różne podpowiedzi, na czym warto byłoby się skupić. Możemy podejrzeć linki, z których kierowane są osoby na naszą stronę. Więc jakby no tutaj jest szerokie pole manewru, no i oczywiście mapa witryny, nie mógłbym o tym oczywiście zapomnieć. Mapa witryny, która też jest podpowiedzią dla robotów Google'a pod kątem pozycjonowania. Więc jakby w mojej opinii Google Search Console jest podstawowym narzędziem, bez którego ta praca organiczna pod kątem pozycjonowania SEO byłaby no, może niemożliwa, no ale na pewno nie tak skuteczna, jak mogłaby być. Myślę, że to wszystko. Wiesz już, w jaki sposób nadać te uprawnienia do konta Google Search Console. Oczywiście, jeżeli będziesz miał lub będziesz miała jakiekolwiek pytania związane właśnie z dostępami, czy po prostu z pozycjonowaniem organicznym SEO, to zapraszam do kontaktu. Z chęcią odpowiemy, pomożemy i wspólnie jakby tutaj rozwiniemy Twój biznes w sieci. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. No i pewnie widzimy się na kolejnych filmach, które gdzieś tam mam zamiar dla Ciebie przygotować. Pozdrawiam.